Siemano, tutaj Ryfi. Mogę jeszcze powiedzieć. Misja jest taka, że ostatnia, ostatni władca, czy jakoś tak to się nazywa. Ale przygoda się rozkręca, trzeba powiedzieć. Dalej co? Aha, tam trzeba do góry. A dalej? Dobra.
Dobrze, teraz tylko wejść.
Rap, tak, tak. Myślałem, że się ten nie słapie, nie? Ledwo.
Tędy mogę wejść do środka.
Dobra. Pykło.
Lara, gdzie jesteś?
Już idę.
Grobowiec władcy. Prawie mam to, czego potrzebujemy.
Będziemy gotowi.
Teraz gdzie? To jakieś pułapki czy co? Nie. Tutaj jakiś olej. Dobra, mam. Tłuszcz. Dobra.
Grobowiec ostatniego władcy. Sekta musiała zapuścić tu korzenie. Dobra, to zaćmienie i czapla. Co przegapiłam? Zaraz. Lopez to zostawił? Serce węża jest w pucharze. Serce węża jest w pucharze.
Tutaj!
I do wody. O, shit.
Nie!
Tu dowódca Rourke. Chłopaki, mamy poszlakę. Wysłać grupę po Croft.
Honoratu! Nie.
Przekaż go Etzliemu. Jest prawowitym następcą. Musi prowadzić Paititi. On jest młody, ale silny.
Uuu.
Jego dusza jest równie szlachetna, co krew.
Nie odchodź, mów ciągle do mnie.
Ta skrzynia będzie cię kusiła. Nie ulegnij. Sami tworzymy przeznaczenie.
Ja nie zawiodę cię.
Unaj Ubin katbil jolalelo. Kukulkan saat kuntin pakati, yani kashtik. Tinka Bin juntulin lak.
Pięknie. Dobra.
Walkila Kunabon. Kubabach beyo.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Dobra.
Jonah, gdzie jesteś?
Jestem na nabrzeżu.
Widzę cię.
Hej, jestem prawie gotowy.
Już tam idę.
A gdzie Unuratu?
Zaatakowano nas. Zginęła walcząc z trójcą.
O nie.
Tak.
Gdzie moja matka?
Twoja matka, ona walczyła dzielnie.
Ale to amulet władcy.
Teraz należy do ciebie.
Ona była wojowniczką. Zaćmienie już blisko. Jak nie odtworzymy słońca...
Zdobędę skrzynię. Nie pozwolę, by sekta dotarła do niej pierwsza.
Zacznijcie przygotowywać komorę grobu. Królowa Unuratu będzie żyła z nami. Uczu, pomóż im z łodzią. Gotować się do walki. Rebelia musi wygrać.
Wrócimy tu, wraz ze skrzynią.
Dbaj o siebie. Będziemy gotowi.
No to co dalej?
Wrócimy do Kuwaq Yaku. Przegrupujemy się i zobaczymy.
Wszystko, by znaleźć znów zagadkę.
Co tam było?
Serce węża jest w pucharze w pobliżu kamiennych twarzy.
Cóż, lepsze to niż nic.
No jasne.
Być może tak. Trzeba znaleźć skrzynię i skończyć to.
Co to jest?
Cholera! Jonah! Jonah! Jonah!
Mam ją tutaj. Nie ruszaj się.
Spróbuj tylko.
Ledwo.
Zobacz tam!
A pistolet jakiś czy co?
Macie coś?
Nadal nie jestem w stu procentach przekonany, że ta skrzynia w ogóle istnieje.
Nie miesz.
Macie coś?
Czysto. Chodź, spójrz na to. Co jest, szefie?
Za dużo ich tu.
Nie ma jej tu.
Jak w ogóle wygląda magiczna skrzynka? Znaleźliście coś?
Mhm.
Nie mogło to poczekać do rana?
Dobra.
Skąd ten nagły pośpiech?
Za światełko świeci. Aha.
Nie ma jej tu.
Nie mogę się doczekać widoku tej skrzyni, o której tyle słyszałem.
Dobra, po raz ostatni. Wydaje mi się, że szukaliśmy tu, tu i chyba tu. Też to pamiętasz?
Czy to ważne? Jak za pierwszym razem coś przegapiliśmy, trzeba by wszędzie sprawdzić jeszcze raz.
Ech, racja. Dobra. Twoim zdaniem poziom rzeki jest wyższy czy niższy niż wtedy?
Daj spokój, nie każ mi sobie wszystkiego przypominać. Jak tylko ostatnim razem odwołali operację So... Badam sprawę.
Tam!
Przeciwnik używa kamuflażu! Mam ją!
Macie coś?
Muszę ją lepiej widzieć!
Nic tu nie zmienisz, wiesz o tym, prawda? Osłaniaj, muszę przeładować to!
Wstrzymać ogień, zajrzyjcie tam! Przeciwnik zerwał kontakt!
Cel w polu widzenia. Co tu się dzieje? Tylko na tyle cię stać?
Huh. Pięknie wyszło to. Dobra, odklej się od ściany. Te włosy jak fajnie teraz ma zrobione. Nie no, ta zajebiście wygląda.
Wysunięty oddział, czemu do chuja ciągle szukacie tej skrzyni? Macie wroga na swoim terenie.
No bo doktor Dominguez...
Mam w dupie Domingueza! Znaleźć i zabić Larę Croft!
Pięknie.
Znaleźć Larę Croft niby jak? Jesteśmy rozproszeni jak cienki sik na wietrze. To była operacja badawcza.
Rozproszmy się i zróbmy, co się da. Ja sprawdzę w tamtej okolicy, ty zostań tutaj.
Nie do wiary jak...
Dobra. Jednego mniej.
Najpierw Dominguez każe nam szukać skrzyni, teraz Rourke każe nam szukać Croft. No i kogo mamy słuchać?
Dobra.
Rurki.
To nie jest dobry moment na jakiś jebany spacerek.
Jest git. Tutaj nie.
O cholera!
No i to jeszcze jaka?
Wszystkie oddziały, raportujcie.
Kardynał dwa, wszędzie czysto. Co się dzieje?
Oberwaliśmy falą wstępną. Oddział Kappa?
Wszędzie czysto. Tu Kardynał dwa. Mamy szkody po wstrząsie wstępnym w Juliet trzy. Osuwisko zniszczyło pomocniczą platformę pomp. Pożarów nie ma. Powalone drzewa całkowicie zatarasowały drogę do Kilo dwa.
Co do diabła?
Dobra.
Co ja tu w ogóle robię? Unuratu zginęła. Nie mam skrzyni, Johna. <laughs> Boże, jeśli coś mu się stanie. Do diabła.
Dobra, to mam. Może jakiś ten. To mam to. To. Nie ma nic ciekawego?
Nie, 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 nie. To jest lepsze. Dobra.
Nie dam rady. Więcej nie uniosę. Rejestr z...
Witaj, Laro.
Kto mówi?
Podejrzewałem, że podsłuchujesz moją łączność od czasu Meksyku.
Rourke.
Dowódca Rourke. Podsłuchiwałaś mnie, a teraz ja podsłuchuję ciebie. Kolejny wstrząs. Jak się czujesz ze świadomością, że odpowiadasz za wszystkie te kataklizmy? Za całe to cierpienie?
Wiem, co robiłam.
Twój wyraz twarzy, kiedy Dominguez ci powiedział, ale musiałaś zdobyć ten sztylet i już, prawda? Wysunięty posterunek. Croft kieruje się na was. Znajdźcie ją!
Croft prześlizgnęła się ludziom z plaży pod nosem. To się nie może powtórzyć.
Powinniśmy przeczesać teren. Coś ciekawego w nowym transporcie?
Załóżcie termowizory. Idę na szpicy. Znalazłem coś!
Cholera.
Fałszywy alarm. To tylko jakieś zwierzę.
Małpa.
Ej, te światła zaczną działać, czy co?
Nigdy ich nie włączę, jak nie przestaniesz mi dupy zawracać.
Dobra.
Skąd nagle taki pośpiech?
Rourke powiedział, że Croft tędy idzie.
Niech to szlag. Dobra, pośpieszę się. Myślisz, że ostrzeżenie Rorka się sprawdzi?
Zawsze już.
Do mnie! Widzę nieprzyjaciela!
Hmm.
Czekać, weźmiemy ją w krzyżowy ogień! Nic tu nie zmienisz, wiesz o tym, prawda? Czekaj moment, chyba...
Pięknie. Dwóch od razu.
Byłaś stamtąd! Równie dobrze możesz się poddać!
Pięknie. Nie ten guzik.
Użyjcie gogli do cholery! Znajdźcie ją!
Hej, Ralph.
Dobry wieczór, Sam. Widzisz kogoś?
Gdybym widział, już bym strzelał.
Dobra. Jest git. No, jakiś koleś tam był, ale poszedł.
Znów ta przeklęta Lara Croft. Musimy ją załatwić.
Spokojnie, damy radę.
Tak? Jesteś pewien tego nowego sprzętu?
Nie, ale jestem pewien rurka.
Poszło.
Zaczynamy tracić ludzi!
W porządku, naprawię go. Jeszcze raz. Coś tu się odpierdala.
Chciał wrócić, czy nie? Dobra, po swojemu to zrobię. Dobra.
Co to było? Niech to szlag poluje na nas!
Pieprzone skurwysyny.
Hej, Ralph.
Dobry wieczór, Sam.
Widzisz kogoś?
Gdybym widział, już bym strzelał. Jak ją znajdę, będzie po niej.
W tym momencie już kończę, bo miejsce na dysku się kończy.
Croft jest moja.
Jak coś, do zobaczenia. Elo.